Witam serdecznie. Czy idziemy w kierunku spadku cen nieruchomości, czyli na co zwrócić uwagę w najbliższych miesiącach? Ostatnio trafiłem na raport, w którym autorzy twierdzą, że nie można mówić o spadkach cen nieruchomości i jako argument podają, jak kształtują się ceny nieruchomości w jednym z serwisów ogłoszeniowych. Tak, z tym, że to są ceny ofertowe, a nie ceny transakcyjne. Jeżeli przyjdzie załamanie, to najpierw kupujący wstrzymują się z zakupami nieruchomości, czekając na obniżki, a z kolei sprzedający nie chcą zmniejszać cen, licząc, że znajdzie się chętny na zakup. Takim pierwszym czynnikiem będzie wyhamowanie liczby zawartych transakcji. I takim czynnikiem, który dużo powie o kondycji rynku nieruchomości, jest liczba zawartych aktów notarialnych, a także liczba udzielonych kredytów. I tutaj z pomocą mogą posłużyć dane Ministerstwa Sprawiedliwości pokazujące dynamikę zmiany liczby aktów notarialnych w poszczególnych miesiącach lub kwartałach w porównaniu do analogicznych okresów w latach ubiegłych. Na razie trzeba poczekać na wyżej wspomniane dane. Trzeba także poczekać na dane dotyczące liczby zawartych umów kredytowych. Koniecznie muszą to być dane pokazujące umowy w ujęciu liczbowym i wartościowym w poszczególnych miesiącach lub kwartałach, ale koniecznie do analogicznych okresów w latach ubiegłych. I takie raporty publikuje na przykład B I K lub N B P. Należy także monitorować zmiany dotyczące spłacalności już uruchomionych kredytów hipotecznych. To też dużo powie o kondycji rynku nieruchomości. Takie raporty publikuje B I K. Zatem musimy jeszcze poczekać na, na wiarygodne dane, a tymczasem zachęcam do kupna mojego poradnika pod tytułem Jak znaleźć i kupić mieszkanie. Link do księgarni znajduje się poniżej. Poradnik można kupić zarówno w formie papierowej, jak i w formie elektronicznej. Dziękuję bardzo.